Uff! Ale kurczę, obok okna, nie? I co tu robisz? Kopiesz? No dawaj. Popatrzę, co, rozgrzałeś się coś?
No coś.
A czekaj, będę patrzył jak z boku może. Bo z tyłu. Na bramkarza widmo strzelasz teraz. Podaj. Dopiero się uczę sprzętem coś operować. Więc wybaczcie. Podaj. Siema.
Siema.
I co, jak tam?
Dobrze. Ja karny.
Co?
Teraz karny trenuję.
Karne?
Tak.
Grasz już w drużynie?
Tak.
Jakiej?
Chrobry Nowogrodziec.
Chrobry Nowogrodziec?
Tak.
Aha. A co, chyba z ławki wchodzisz, nie? Czy nie?
Nie, byłem raz w pierwszym składzie.
Byłeś?
Tak.
Aha, udało ci się. Ale to początek, nie? Dopiero rok trenujesz, tak? Coś tam ćwiczysz, dopiero tak trenujesz. Bardziej chyba z pół roku, powiedzmy, na te treningi wszystkie, nie?
No.
Nie? Pozdrów wszystkich.
Pozdrawiam wszystkich widzów, którzy oglądają.
No. A jak ty się nazywasz? Haaland czy Mikołaj?
Haaland.
Nie Mikołaj?
Nie,
<laughs> A pokaż, jaką masz fryzurę. Masz Haalanda czy jaką? Na Haalanda?
Tak, na Haalanda widać.
A, dobra. Zimno, nie? Zakładaj chyba. Ty chyba... O ty. To nie strzelaj mi tak w okna, co?
Co, masz problem?
No. Uff. A, podaj.
O kurde, nawet nie mogę dobrze kopnąć tej piłki. A, obok. Co walisz?
Tak.
Szkoda, że nie mam jakiegoś bramkarza, nie? Ja nie mam jak tego nagrywać, bym to... Muszę sobie zakupić takie coś. Tak się zwie, to wiesz co? Żeby to stało i nam kamerowało coś, ja bym bronił. No dawaj. Tylko w rogi pamiętaj. Nie w środek bramki. Jak ci się kopie? Bolą cię nogi dalej? Jakiś challenge musimy wymyśleć. Nie?
Nie no, co ty.
Co?
Nie.
Czemu?
Może w tysiące sobie zagramy.
Na razie strzelaj, co? Czy sam chcesz zagrać w tysiąca?
Dobra. Nie wiem.
Można?
Nie, nie można.
Aha, no to lipa, nie? Bo ja nie mam jak, noga mnie boli. Stary ma kontuzję kolana. I to taką ostrą już. No ładnie poleciała. Trochę teraz, no. Nie ciągle na prosto. O kurde. Ale byś mi No prawie, no bo nie miałem jak na tej obronić.
Prawie w łeb dostałeś.
Ja pierdzie. A jest z drugiej strony teraz. A, obroniłem, ale prawie obroniłem. Nie? Z daleka, no. Dawaj stamtąd. Może mi się uda lewą ręką. Oż, kurde, chciałem nogą. Ja za późny refleks z tym telefonem w ręce. Dawaj jeszcze raz.
Czekaj.
A, nogą wybiłem. <laughs> Widziałeś to? Aż jeszcze raz.
No, dajesz. Oż kurde. Bałem się tą nogą, wiesz, nie? <laughs> Obok. Kurde, gdzie ona? No, zobacz. Będzie się obracał za nią. Kurde, za szybko leciała. Wybiłem. Jeszcze raz, dobiję. O kurde. Prawie. A, obok. Dobrze. Jak tam?
Dobrze.
Uff. A, nie mogę biegać, kurde. Pobiegłem za nią, ale...
Co powiedziałeś?
What the fuck? No. Teraz dobrze poleciało, nie? Ale biegiem trochę, ruchy, trenuj. Uff. Obok. Ale to było z połowy boiska prawie.
Co?
Z połowy, nie? Słuchaj, z połowy niejako, bo ci puknę. Ale ruchy trochę, biegaj za tą piłką, a nie spacerujesz. Dawaj.